Pan przewodniczący Włodzimierz Czarzasty czeka i się uśmiecha? Nie, nie uśmiecha się za bardzo. Może teraz się uśmiechnie Włodzimierz Czarzasty. Dlaczego się pan nie uśmiecha?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Taki smutny pan kroczył do samochodu.
To sama ja. Nie wiem, czy, czy, ciekawe byłem, co mnie tu czeka. Ale wie pan, jak to, jak tu się nie śmiać, jak i nie cieszyć, jak taka piękna pogoda.
Sa, sa, same dobre rzeczy. Prawda? A prezes zapowiada, że jak zła, złapie złotą rybkę, to poprosi, żeby nie było inflacji.
A, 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 ale wie pan, doszliśmy do tego, proszę państwa, do takiego momentu, kiedy rozwiązujemy problemy poprzez łapanie złotych rybek. Moim zdaniem jednak władza PiS uprościła dosyć te procedury. Kiedyś był rząd, kiedyś był prezydent, kiedyś był premier, teraz są złote rybki.
Ale to jest coś takiego, że, że chyba sam prezes nagle uznał, że to już jest nieprawdopodobne.
Także to jest super. Że inaczej
Eee,
uznał, inaczej nie można. I wstał rano i myśli sobie, cholera, co tu zrobić, żeby w Polsce było lepiej. Mam złote rybki po prostu.
złota rybka. Tak jest, złota rybka.
Ale, ale nie wiem, czy państwo zwrócili uwagę, że, uwagę, że również prezes wziął się za wychowywanie, za wychowywanie młodego pokolenia. W związku z tym
No bo za dużo w smartfony patrzą młodzi ludzie i nie dostrzegają geniuszu Jarosława Kaczyńskiego.
ja postanowiłem wczoraj wieczorem schować swoje dzieci w związku z tym i po prostu, żeby ta idea wychowania nie dotknęła moich dzieci, broń Boże.
Ale wszyscy się zastanawiają.
Zresztą prezes, prawdę powiedziawszy, to ma, ma do tego predyspozycję.
Do?
Ile, no do wychowywania dzieci, wie pan, tak w ogóle do, do, do mówienia o rodzinie i do wychowywania dzieci, do, do, do tego, jak świat wygląda, bo przecież zna ten świat perfekcyjnie.
No tak, ma licz... Tak, to prawda. Ale dlatego jeśli myśl, myśli, że wygra ze smartfonami, to oznacza, że już jest, że, że już jest kompletnie oderwany od rzeczywistości. Choć moim zdaniem w ogóle, nie wiem jak pan uważa, że prezes już dawno temu stracił kontakt z rzeczywistością, a wciąż się pocieszamy, że dopiero teraz straci, że tak co jakiś czas po jakimś wypowiedzi prezesa wszyscy się odzywają, o, stracił kontakt z rzeczywistością, a przecież to już się wydarzyło parę lat temu ładnych.
No tak, tylko że problem polega na tym, że on może stracił kontakt z rzeczywistością i, po, i, i posyłanie dzieci do kościoła non-stop i zabieranie im smartfonów o tym pewnie świadczy. Tylko niech pan zobaczy, że on ma bardzo konsekwentną wizję kraju. Ta wizja, spodziewam się, że wielu osobom nie odpowiada, ale ona jest coraz bardziej zacofana, coraz bardziej zamknięta, coraz bardziej taka bardzo ograniczona do określonego systemu wartości, a ten system wartości się tak zmniejsza, zmniejsza, zmniejsza. Więc wie pan, no, myślę, że w pewnej chwili to wszystko musi paść.
Ale, ale to co, prezes, prezes wygasza PiS?
Jestem przekonany.
Nie, wygaszać PiS nie wygasza, tylko po prostu się dziwi, że ta jego wizja świata nie pasuje, że, że Polacy tak nie kochają bardzo tej wizji świata. To znaczy oczywiście kochają w trzydziestu procentach czy trzydziestu pięciu procentach, no bo są głosowania, są, są badania takie, jakie są. No ale nie kocha na przykład sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent, nie kocha dziewięćdziesiąt procent tej wizji świata.
A teraz jak jest drogo, to coraz mniej osób może kochać.
Dużo jeździmy, nie, nie, reklama, nie reklamuję swojej formacji, chociaż prawdę powiedziawszy powinienem to robić. Wszystkie siły opozycyjne jeżdżą, prezes również. My mamy taką formułę jeżdżenia codziennie w cztery miejsca. Eee, I głównie jeździmy po targach, spotykamy się z ludźmi. Nie robimy spotkań w zamkniętych e, pomieszczeniach, tylko wychodzimy. No więc kwestia cen jest podstawowym tematem. Trudno się dziwić, to powoli do ludzi dochodzi. Ludzie jeszcze w wielu wypadkach mają pieniądze, gdyż są takie środki, które w trakcie pandemii nie były wydawane. Ale one się kończą. Coraz więcej ludzi mówią, mówi, że biorą chwilówki. Coraz więcej ludzi widzi, że zaczyna im nie stykać. No a wrzesień będzie ciekawy, bo dzieci do szkoły. Potem Boże Narodzenie i wszystkie te e, święta, które wiążą się z wydawaniem pieniędzy. Myślę, że ludzie coraz więcej widzą.
Nie, no zima może być przełomowa, absolutnie.
Coraz więcej widzą, no zima pewnie będzie przełomowa, dlatego że ja nie wierzę w to, że nagle zostaną rozwiązane wszystkie problemy. To znaczy ani gaz nie będzie tańszy, ani węgiel nie będzie tańszy. Ja w ogóle nie wiem, ani olej opałowy nie będzie tańszy.
Ani olej opałowy nie będzie tańszy.
Ja w ogóle muszę panu powiedzieć, może z racji wieku, chociaż nie jestem przecież do cholery taki stary, mam dopiero sześćdziesiąt dwa lata. W ogóle jestem przeciwko tak mówieniu, że wszystko się nagle wydarzy pozytywnie bądź negatywnie. To znaczy nie ma recept złotych. Są takie zaniedbania w tej chwili w różnych sferach, że jeżeli ktoś mówi na przykład, <clears throat> a nie atakuje, broń Boże, opozycji, na pewno państwo to zauważyliście. W związku z tym nie atakuję też swojej formacji, bo też jesteśmy w opozycji. Ale jak ktoś mówi na przykład, jak weźmiemy władzę, to inflacja spadnie do dwóch procent w przeciągu trzech tygodni, to nie można takich rzeczy mówić.
To jest, to jest o Tusku.
Nie, to nie jest o Tusku.
A kto powiedział?
Nie, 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 nie.
A kto to powiedział?
Nie, nie wkręci mnie pan w takie rzeczy.
Nie, Tusk powiedział, że jak wyprowadzi Glapińskiego z N B P, to spadnie i skończy się drożyzna.
No i pewnie w jakiejś perspektywie tak, bo dużo do tej drożyzny Glapiński dołożył. Nie, właśnie nie personifikuję tego, tylko mówię, po prostu przestrzegam swoich przyjaciół z opozycji, siebie również. Żeby nie było tak, że, że, że nagle się po prostu powie ludziom z, o skołatanych sercach, że jak weźmiemy władzę, to w przeciągu tygodnia będzie lepiej.
Nie naobiecywać za dużo.
Nie będzie lepiej w przeciągu tygodnia, ale w jakiejś perspektywie tak. Dlatego, że wie pan, nie uleczy się całego systemu energetycznego w Polsce, jeżeli się nie, nie pobuduje bardzo solidnego systemu przesyłu.
e, energii elektrycznej i po prostu, a to musi potrwać, to się nie da w przeciągu tygodnia zrobić.
A to musi potrwać.
Najgorzej bym się bał, gdyby, znaczy cieszy, cie, jestem pewien, że opozycja przejmie władzę, jestem tego pewien absolutnie. Nie z zarozumiałości i arogancji to wynika, ale uważam, że tak idą nastroje społeczne w tym kierunku i uważam, że mamy lepsze pomysły na wiele spraw, <clears throat> ale to musi trochę potrwać, rok, dwa, żeby po prostu powdrażać różne rzeczy, które powinny być wdrożone. Cholera, wie pan, sześć lat temu, siedem lat temu, tak?
Tylko, ty, ja wiem tylko, czy ludzie chcą to, tego słyszeć. I to jest zawsze dylemat polityka, prawda? Czy powiedzieć prawdę, czy koloryzować?
Proszę pana, mówić prawdę. Ewidentnie mówić prawdę, dlatego że jeżeli pan teraz ludzi e, okłamie, to może i pan przejmie władzę, ale po pół roku ta <clears throat> władza straci legitymację, bo ludzie się zaczną pytać, no miało być wszystko natychmiast lepiej. Ludzi nie można oszukiwać, ludzie nie są w Polsce głupi. Ludzie w ogóle nie są głupi. Ludzie są racjonalni, ludzie myślą w kategoriach rodziny, zabezpieczenia swoich interesów e, i ludzie po prostu nie chcą słyszeć kłamstw, tym bardziej, że słyszą je bez przerwy. Naprawdę bez przerwy słyszą kłamstwa. Wie pan, my żeśmy robili taką analizę wypowiedzi pana premiera. To są po prostu tak sprzeczne rzeczy, które się pojawiają w przeciągu tygodnia, dwóch tygodni, zdanie o sto osiemdziesiąt stopni.
A pan myśli, że, że Morawiecki w to wierzy, czy, czy po prostu kłamie z premedytacją?
On nie może w to wierzyć, bo jak on by w to wierzył, co mówi, to byłby głupi. Nie ma takiej możliwości, wie pan, po prostu e, to jest moim zdaniem racjonalny gość, który ma racjonalną ocenę. W związku z tym jedna rzecz e, absolutna, cynizm. Tylko i wyłącznie cynizm. I to jest za wszelką cenę utrzymanie władzy i za wszelką cenę po prostu e, utrzymanie tego, co, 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 co zdobyła jego klasa polityczna. I on sam też, tak? To jest wielki przecież awans.
A jak tak pan jeździ po kraju, to odgadł pan albo dowiedział się, posiadł wiedzę, dlaczego cukru brakuje gdzieniegdzie? Bo to jest jakiś coś, coś nieprawdopodobnego.
No wie pan co, wydaje mi się, że to jest jakiś proces złożony, dlatego że w jednym miejscu ten cukier jest, w drugim tego cukru nie ma. Nie mam oceny tego. I wie pan, teraz jakbym był głupi, to bym powiedział, e, wiem, jak to rozwiązać w przeciągu trzech albo czterech dni. Są różne, różne są e, filozofie w tej sprawie e, myślenia. No, również niech pan pamięta, że jeżeli ktoś miał zasoby tego cukru, to poprzez wywołanie e, dyskusji na temat braku tego cukru pozbył się tych zasobów, tak?
A czy mówi pan o jakichś hurtownikach na przykład?
No na przykład, na przykład o hurtownikach. E,
No ale to musiałaby być potężna zmowa jednak, że
Proszę pana, cukier jest cukrem. Generalnie problem się zaczyna w Polsce z różnymi dobrami, które powinny być ogólnie dostępne. I to jest problem, który będzie się rozszerzał. Czy do tego dojdzie cukier, czy do tego dojdzie mąka, czy do tego dojdą horrendalne ceny, które rosną bez przerwy bardzo mocno, czy do tego dojdzie inflacja, to to się w pewnej chwili skumuluje w ocenę jednoznaczną tego, kto za to odpowiada.
No już doszedł gdzieniegdzie.
I żaden Putin tego nie usprawiedliwi. On oczywiście usprawiedliwia i wojna usprawiedliwia połowę złych zdarzeń. Jeżeli ktoś mówi, że to jest nieprawda, to kłamie. Ale jest też druga połowa, gdyż jak wiemy, są dwie połowy. W związku z tym to, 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 to są dosyć proste mechanizmy. Robiliśmy, jeździliśmy w, po województwie zachodniopomorskim. Ludzie tam pytają, dlaczego sześćdziesiąt kilometrów dalej inflacja jest na poziomie ośmiu procent, tak? Dlaczego to się dzieje? A u nas jest na poziomie piętnastu do szesnastu procent.
Bo nie mają Glapińskiego.
Glapiński jest oszukańcem i to mówię jasno, to znaczy to, co on zrobił, yy, wie pan, ten, ten rząd rozmontowuje państwo. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że ludzie, coraz większe grupy ludzi tracą zaufanie do instytucji państwa. Instytucja państwa jest wielką sprawą, którą dane społeczeństwo wytwarza i przez wiele lat społeczeństwo musi mieć zaufanie do państwa, bo są sytuacje kryzysowe, gdzie trzeba temu państwu zawierzyć, a to państwo z kolei musi rozsądnie podejmować decyzje. No jeżeli ktoś mówi, że nie będzie inflacji, tak, że nie będzie w związku z tym podwyższanych stóp procentowych i ktoś namawia do brania kredytów i po pół roku ta inflacja skoczy, skacze na piętnaście procent, stopy procentowe są podwyższane, nie wiem, sześć czy siedem, siedem razy, to jest po prostu nieodpowiedzialne. I mam największą pretensję do, znaczy wiele mam pretensji do tej władzy, bo, bo widać, jak to się dzieje. Głównie to, że miesza ludziom w głowach, ale o tym za chwilę. To to jest po prostu nieodpowiedzialne. Ten gość to mówi.
No dobrze, a dlaczego w takim razie zdecydowali się, żeby kontynuować misję Glapińskiego?
No bo jest mistrzem kłamstwa. Wie pan, to nie jest tak, że wezmą następną osobę i ktoś weźmie to na siebie. Glapiński już to wziął na siebie. Glapiński już okłamał naród. Glapiński już jest, już dla nich jest wiarygodny, dla narodu jest niewiarygodny, ale ich, ich już to nie interesuje. No, ta inflacja jeszcze pójdzie w górę trzy procent, pięć procent, nie wiem, nie jestem ekonomistą, nie wiem, jak to się dzieje, ale wiem jedną rzecz, bo czytam ekonomistów i staram się to wszystko zrozumieć, to nie będzie też tak, że z tej inflacji szybciutko wyjdziemy. To są procesy. To są procesy, to są, będą się robiły jakieś spirale związane z wynagrodzeniami, ludzie będą starali się e, bronić, Przed tym. A nie ma realnych decyzji polegających na tym, żeby ściągać pieniądz z rynku, bo tak naprawdę inflacja jest efektem tego, że na, na rynek zostało wyrzucone za dużo pieniędzy. Nie ma, wie pan, nadal dobrze oprocentowanych obligacji na przykład, które mógłby pan z wiarygodnością kupić. To jest problem Glapińskiego. Glapiński, ponieważ raz oszukał, to jak będą obligacje państwowe, dlaczego pan ma wierzyć, że one będą uczciwie robione, tak?
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Więc wie pan, to jest kwestia wiarygodności też tego rządu.
Ale wspomniał pan o...
Mówimy, mówimy my, my jako, jako lewica mówimy bardzo dużo.
o... Mhm.
Nikt nam tego tematu zresztą nie zabierze. Notabene jak ktoś by chciał się z nami zabrać w tej sprawie, to, to zapraszamy. O mieszkalnictwie, wie pan, no to nie jest, to wiadomo jak zrobić. My wiemy jak to zrobić. Pokazujemy Włocławek, gdzie wybudowaliśmy trzysta mieszkań, można pojechać, dotknąć, wie pan. Człowiek jest wtedy wiarygodny w tym wszystkim, co opowiada, jak jest takie miejsce, gdzie pan jedzie, dotyka, widzi pan te mieszkanie pięćdziesięciometrowe, które będzie wynajmowane za piętnaście złotych z metra kwadratowego. To można zrobić. siedemset pięćdziesiąt złotych, niech pan wynajmie mieszkanie pięćdziesięciometrowe za siedemset pięćdziesiąt złotych. Przecież można na to obligacje wypuścić. Można z rynku ściągnąć pieniądze, obligacje mieszkaniowe, można poprzez samorządy zacząć te mieszkania na wynajem, na tani wynajem budować. No tylko kto temu rządowi uwierzy w tej chwili?
Wspomniał pan o mieszaniu ludziom w głowach i nie dokończył pan myśli. Co, co, o co panu chodziło? Że ta władza miesza ludziom w głowach?
Wie pan, kiedyś miałem taką dyskusję, dawno temu, nie teraz, żeby nie było tak, że, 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 że siedzieli skórę na niedźwiedziu. Kiedyś mnie się zapytano, z pięć czy sześć lat temu, chyba wtedy byliśmy w, w kompletnym tyłku zresztą, bo nie byliśmy w Sejmie, e, i o to, jakbyś były, była władza, na czym by lewicy zależało. No, czy resort obrony narodowej, wie pan, służby, historię, tego typu rzeczy, resorty siłowe.
Mhm.
Ja uważam, że największą siłą i największą sprawą jest mózg. Niech pan popatrzy, co się dzieje w edukacji. Niech pan o tym właśnie mówi, o mieszaniu ludziom w głowach. Niech pan popatrzy o podręczniku, pierwszym podręczniku, który został przez nich napisany przez PiS i firmowany PiS-em. Przecież ten, ten podręcznik zakłamuje rzeczywistość. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś wprowadza podręczniki do szkół, które zakłamują rzeczywistość, to konsekwencją tego będzie zakłamanie historii, konsekwencją tego będzie, będą mieszanie w systemach wartości ludziom albo próba narzucenia swojego systemu wartości. I to jest najgorsze.
Nie wydaje mi się, żeby to się udało, bo młodzi ludzie, ludzie jednak wybiorą smartfony, a nie, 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 nie taki podręcznik w historii.
Dobra, ok, dobra. I zgadzam się z panem, ale próby są robione, tak?
Są.
One są robione tak, jak są robione i na szczęście to się pewnie nie uda, no ale wie pan, gdzieś, ja lubię obserwować system władzy tak, no gdzieś był jakiś pokój, w którym przyszedł ten Czarnek i przyszedł tam ktoś, kto nim dysponuje E, I powiedział, słuchaj, napiszmy taki podręcznik, który, wiesz, tam namiesza, <laughs> pokaże, co, co jest prawdą naprawdę, tak? E, to, nie, to będzie głównie taki bardzo patriotyczny, według naszego wzorca na patriotyzm podręcznik. E, Wyjaśnimy historię, napiszemy, jak to było naprawdę, a nie tak, jak tam wszyscy mówią, tak? Zapomnijmy o innych krajach, zapomnijmy, zapomnijmy o historii innych krajów, zapomnijmy o, o innych religiach, <laughs> zapomnijmy też o ludziach niewierzących. Powiemy, jak ten Polak powinien wyglądać. Notabene pan Kaczyński dwa dni temu czy wczoraj o, o, te, o tej młodzieży to powiedział, to jest, to jest ciąg dalszy tych marzeń, tak?
No tak, tylko e, wydaje mi się, że te, ta operacja w przypadku PiSu zaczęła się za późno, żeby przyniosła im korzyść. E,
Nie, ona nam przyniesie korzyść, bo ludzie w tym zakłamaniu nie będą chcieli żyć i znowu złapiemy dwa, trzy następne procenty. Tak nawiasem też apeluję do siebie, do siebie i do opozycji, do opozycji i do siebie. E, wie pan, my musimy przejmować e, i rozmawiać z elektoratem PiSu. Musimy rozmawiać z wyborcami PiSu. To się tak nie da, żeby ciągle w ramach tych czterdziestu czy czterdziestu pięciu procent przelewać z jednej partii opozycyjnej na, na drugą poparcie. To jest bez sensu. Sens jest ta, taki, żeby dać taką ofertę, żeby, żeby elektorat PiSu mógł bezpiecznie powiedzieć, w związku z tym, że ten PiS w wielu sprawach się wygłupia, zagłosujemy na kogoś innego.
no dobrze, ale jaką...
I <laughs> wie pan, no ktoś musi być na przykład gwarantem całej sfery socjalnej. Wiem, że pan powie inflacja. Tylko inflacja jest łatwo powiedzieć, no dbajmy, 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 tylko najgorzej jest powiedzieć tym, którzy nie będą mieli co do garnka włożyć. Bo jak pan im powie w imię inflacji to nie będziecie mieli pieniędzy, to po prostu kosy pójdą w ruch. Bez Kościuszki.
E, w weekend, w weekend <laughs> ukazał się, w weekend ukazał się sondaż Kantaru dla Gazety Wyborczej, w którym to Koalicja Obywatelska tam nieznacznie o jeden punkt procentowy wyprzedziła Prawo i Sprawiedliwość, a na trzecim miejscu ex aequo osiem procent, prawda? Poparcia Szymon Hołownia i Lewica. I teraz tak, no widać, że Platformie, wie, wiem, że jeszcze za wcześnie i nie ma co już dzisiaj podejmować decyzji, ale odnoszę takie wrażenie i proszę mnie naprostować, i, i, jeśli to jest złe wrażenie, że Donald Tusk zdał sobie sprawę z tego, że z Szymonem Hołownią to razem nie pójdą, nie stworzą e, bloku na przykład wyborczego i ten taki lewicowy skręt Donalda Tuska, przynajmniej w, w warstwie głoszonych haseł i zapowiedzi, czy to nie jest ukłon w stronę między innymi Włodzimierza Czarzastego i sygnał, że Platforma chce być centrolewicowa.
Proszę pana, najpierw o sondażach. Przestrzegam. Naprawdę przestrzegam. Wczoraj się ukazał następny sondaż z firmy też wiarygodnej, który pokazuje różnicę dziesięcioprocentową między PiS-em a Platformą. Sondażami jest tak, że trzeba obserwować tendencje, a nie, nie mówię tego do pana, tylko w ogóle w przestrzeń, a nie fascynować się jednym sondażem. Tych sondaży w lipcu było osiem, będą jeszcze jeden albo dwa, przypuszczam, bo koniec lipca, stąd, stąd ta, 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 ta wiedza, wiem mniej więcej, w jakim to cyklu się okazuje. W związku z tym poczekajmy, zobaczmy. Natomiast, wie pan, co do opozycji, muszę panu powiedzieć, że dawno, naprawdę dawno nie było tak dobrej atmosfery e, między liderami opozycji i, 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 i na opozycji. E, Ja się będę cieszył, jak będzie opozycja rządziła i w ramach tych rządów będą realizowane takie sprawy jak państwo świeckie, jak sprawa praw kobiet, łącznie z prawem do aborcji, jak sprawa mieszkań, e, którą zawsze żeśmy jako lewica e, tworzyli. Jeżeli e, największa partia, bo największą partią opozycyjną jest Platforma Obywatelska, to głosi, to, to po pierwsze, znaczy, że przyzwyczaja swoich wyborców i wyborczynie do tego, że te hasła są.
Do myśli.
Po drugie, że wie, że bez lewicy się nie da rządzić. Lewica również wie, że, że, że ma nie być arogancka i nie jest największą siłą na świecie, więc idzie dobre, panie redaktorze.
Dobre.
Idzie dobre, tak.
A jak często y, się widujecie? Są jakieś takie regularne spotkania, na przykład pana z Donaldem Tuskiem?
Wystarczająco często, wie pan, proszę pana, ale tu będę y, bardzo miły, ale będę w tej sprawie taki z dystansem.
Kiedy ostatnio się widzieliście?
O spotkaniach się nie opowiada, tak?
Ale dobrze, ale ja nie chcę pytać, y, bo macie kontakt.
Mamy kontakt, mamy kontakt i mamy kon...
Bo nie, bo pan mówi, że nigdy, nigdy tak dobra współpraca nie była, więc...
mam, mamy kontakt. Tak, bo nie mieliśmy kontaktu. Mamy kon...
<laughs> Okej, czyli macie kontakt, to już jest lepiej.
tak. Nie, wie pan, mamy kontakt wszyscy w, w, w cztery formacje. Mówię i o P S L-u, i o Hołowni, i o Platformie, i, i o Lewicy. Robimy zresztą różne rzeczy wspólnie, proszę pamiętać, bo i umowa z samorządowcami jest podpisana, i umowa z kodem co do kontroli wyborów jest podpisana. Nie ma tu problemów, tylko też e, błagam, e, nie, nie przyspieszajcie tych czterech struktur, tych czterech formacji, żeby jutro coś natychmiast. To znaczy, my musimy siebie nauczyć, musimy do siebie nabrać zaufania. Mówię to po prostu chyba jak normalny facet, to znaczy to się nie zdarzy jutro, nic się nie zdarzy jutro, tak? To musi być...
Czyli na razie jest taka gra przedwstępna.
Tak, ale niech pan zauważy, że nikt nikogo nie atakuje. Niech pan zauważy, że nie ma języka agresji. Myślę, że jakby pan się mnie zapytał dwa lata temu na temat tego, co ro- robiłby pół, pół roku temu, to pewnie Pewnie by pan nie spotkał inteligentnego, uśmiechniętego, cudownego, w świetnym nastroju człowieka, który mówi o swoich przyjaciołach z opozycji same superlatywy.
Dwa lata temu, pół roku temu. Jedzie pan na wakacje? Bo Sejm ma przerwę, prawda?
Jadę na Mazury, jadę na Mazury, jadę na Mazury. E, po pierwsze dlatego, że kocham Mazury, a bo to, żeby nie tworzyć jakichś cudów tam, że nie za granica. Lubię za granicę zresztą wszystkim, których na to stać i to też dzieci, szczególnie młodzież powinni zobaczyć. Wie pan, ja, ja uważam, że świat jest piękny, inne kultury, inne historie narodów, inni ludzie, tolerancja, otwartość, to jest to, co PiS zabije tak naprawdę, bo po prostu ludzie, ludzie lubią ludzi i to, i to kiedyś Kaczyński zrozumie, tak? I żaden, żadne zabranie smartfona <laughs> i, i kazanie iść i, i wielbienie kleru w tym kraju nie przejdzie. Po prostu nie, już jest za daleko.
Włodzimierz Czarzasty, Nowa Lewica, Lewica był naszym gościem.
Dziękuję panu. Dziękuję państwu. Przy okazji gratuluję, co świadczy o braku lizustwa z mojej strony, że dopiero teraz, że pan, że pan został...
Na koniec rozmowy.
Nie, nie, że nie dzwoniłem tydzień, dwa tygodnie temu i mówiłem, trzymałem za pana kciuki.
E, Po, po, przepraszam, o właśnie, właśnie, właśnie chciałem ten, jak, jak okładeczka,
Gratuluję redaktora naczelnego Newsweeka. Okładeczka w porządeczku. W ogóle w porządeczku. Newsweek, tylko, wie pan, zawsze mam taki, takie marzenie, żeby Newsweek, Politykę, Gazetę Wyborczą, Tok F M, e, T V N dwadzieścia cztery zaczę, zaczęli oglądać większa ilość ludzi, bo ja, ja mam takie wrażenie, że to jest taki człowiek jak ja. Biorę Newsweek, biorę Politykę, biorę Gazetę Wyborczą, słucham Toku, oglądam T V N, e, czytam to, co Onet pisze, tak? E, No ale jakby tak, tak zrobić, żeby też elektorat PiSu to czytał, to może by trochę więcej rozumiał.
ale nie ma zakazu.
<laughs> No, no tak.
Nie ma zakazu, są dostępne dla wszystkich.
Ale wie pan, o czym mówię, tak?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dobrego dnia, udanego urlopu.
Dziękuję panu i państwu wszystkiego najlepszego. Do widzenia.
Bardzo dziękuję.